O, tam, o, siema, tam Basia się do pracy szykuje. Widać cię. Halo?
Aha, znowu nagrywa.
<laughs> Uciekła. Kobieta musi być przygotowana do pracy. Ale nie o tym ten odcinek. Słuchajcie, pytaliście się mnie tam w komentarzach, ile ja zarabiam na tym YouTubie. Widzicie, brzuch mi się zrobił, kupę kasy, to od razu mówię. Podam wam, jest inaczej. Ja tego nie kręcę po to, żeby nie wiadomo jakie pieniądze zarabiać. Tylko kręcę, bo lubię. Bo mam, jak to się mówi, jak to żona mówi, ty masz parcie na szkło. Także słuchajcie. Dla przykładu taki film. Od czego to zależy? Może tak, że się zarabia, nie zarabia i tak dalej, i tak dalej. Zależy od tego, jak się reklamodawcy zainteresują twoim filmem. Jeżeli jest fajny i jest systematycznie fajnie w górę idzie, tak o w tą stronę, żebyście widzieli, w górę idzie, a nie, że pójdzie płasko i tak, tylko idzie systematycznie ładnie w górę, to dostaniecie dużo pieniążków. A jeżeli nie, to nie. <laughs> Przykład. Ile zarabiałem filmy. Przykładowo mam tam film z Land Roverem jakimś tam, dlaczego jeżdżę starym samochodem, bla, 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 coś takiego. Wyświetleń 422 tysiące od groma. Od groma, naprawdę bardzo dużo, za co Wam również bardzo serdecznie dziękuję. I dzięki Wam właśnie zarobiłem te pieniądze. Na te 422 tysiące wyświetleń przyniosło mi dochód rzędu, uwaga, nie mrużcie teraz oczu, żebyście nie przegapili tego, bo to będzie ważne. Także słuchajcie się teraz. Mówię, uwaga, 422 tysiące wyświetleń, dochód 33 centy, euro, złoty 20. <laughs> Także ja na dzisiaj już jestem zarobiony. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Idę do domu. <laughs> Cześć.